Siema widzowie. Dzisiaj gramy sobie w Palmów Kononin z kierowca KM i jedziemy sobie linią 114 na Kononin oddział szpitalny. Jak coś, Ksawery jest na głosie, ale on się nie będzie odzywał. Zależy, jak będzie chciał. My sobie ruszamy. Kurde, jakie lagi trochę mam. Więc nieważne, jak być adminem, proszę, komunikacja miejska, po prostu to nie jest not for admin. No i to wszystko. Dobra, jedziemy. Na żądanie. Woda w kranie. Dobra, jedziemy przez cmentarz. Dobra. Jedziemy dalej. Nie wiem, jechać przez cmentarz? Nie, jadę już swoją trasą. To jest bardzo krótka linia. Dobra. Dobra. Przystanek o świętego Antoniego. Następny przystanek zajezdnia MZK. Z przejazd Gdańczakiem. Teraz kto tu stoi?
A przystanek końcowy. Więc no i dobrze bana. Hmm? Jest. Jest ban. Ban, ban. Ban, ban, ban. I ban. I ban. I ban, i ban, i ban. Ciągle bany są. Nigdy nie ma banów, szczerze. Ale bany są za proszenie o admin. Dobra. No i koniec jazdy. Prosimy opuścić pojazd. Prosimy opuścić pojazd. Dziękuję. Ja sobie zjadę na pobocze. Albo po prostu schamuję. Zaraz jedziemy na dworca PKP. Chociaż. Dobra, zawrócimy sobie teraz. To wsiadajcie. Wsiadajcie. To sobie zawrócimy na dworzec PKP. Okej, dobra, pozdrawiam. Dobra, wsiadaj. Jedziemy. Co to? Aha. XD. Dobra. Dobrze, następny przystanek. XD. Dobra. Koniec trasy. Przystanek jezdnia MZK. Nie, Bogusz, nie rób nawet trollinga, błagam cię. Coś ty robisz. No i Essa. Dobra, ja daję ban. Tak nie będzie.
To mój kolega.
Dobra, jadę.
Właśnie, odezwij się. Tak, please, powiedz siemka. Dobra, zawracamy sobie. Na pewno jesteś z Polski, Alma Lewi, bo coś nie wiem. Dobra, jedziemy. Wow, jak to szybko jedzie. Jak coś jedziemy już 90 na godzinę. Dobra. Przystanek na żądanie Odrzańska. Nie, nie będzie muzyk, bo ja nagrywam. Zaraz włączę Rusian muzyk. Dobra. Koniec trasy. Musimy opuścić pojazd. Musimy przemieścić się na przystanek Przerwa. Wysiadka. Dobra, jadę, trudno. Dobra. Dobra, widzowie, trzymajcie się, cześć, no i na.